Witam w naszej kuchni pełnej niespodzianek, witam pana Wacława. Dzisiaj kuchnia karnawałowa, czyli pełna śmiesznych, wesołych, radosnych, karnawałowych niespodzianek.
Ale panie redaktorze, takie mam odczucie, że jak karnawał, to tu jakieś dekoracje powinny być. My powinniśmy być przystrojeni jakoś tak. Te serpentyny, czy może koń jakiś.
Koń?
Konfetti.
Oczywiście, przystroimy się zaraz. Już jesteśmy przystrojeni, już jest pewna dekoracja, klimat karnawałowy.
No właśnie, tak.
I w karnawale z reguły jemy to samo, co na co dzień, tylko śmiesznie, wesoło, karnawałowo. Bardzo proszę, panie Wacławie, baler. Niech pan spróbuje.
Ale przecież tego się nie da ugryźć. To jest sztuczne.
No właśnie.
No to jaki to ma sens?
No takie śmieszny żart taki. Bardzo proszę do tego musztarda.
Ale przecież tutaj nie ma musztardy. Panie redaktorze, no to...
Ale to ma być taki inteligentny, śmieszny, wesoły żart, jeszcze nikomu nie robiący krzywdy.
No tak, no może w tym sensie to rzeczywiście to śmieszne bardzo. A śmiech to zdrowie.